Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Tutaj Monika na kanale MoMA, Tarot i Runy. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać i jeżeli słychać kiepsko, zalecam słuchawki, moi drodzy. W tym momencie nie mogę sobie pozwolić na nowy mikrofon. Wiem, że muszę zakupić, ale niestety nie będę tego robić obecnie. Byłabym również wdzięczna za to, gdybyście komentując głośność tych czytań byli uprzejmi. Bardzo Wam dziękuję za obecność na moim kanale, za słuchanie moich czytań, filmów, komentowanie i subskrybu- subskrybowanie kanału. Jeżeli jesteście zainteresowani czytaniem prywatnym, kontakt do mnie znajdziecie w opisie filmu. Tam są również namiary na bloga i PayPal, jeżeli chcecie wesprzeć ten kanał. Będę w tym nagraniu omawiać zodiakalne byki. Prognoza dla Was na luty dwa tysiące dwudziesty trzeci. Najpierw wylosuję runy. Gebo jednak w odwrocie. Niemniej jednak Gebo w każdej pozycji jest bardzo wspierającą energią. Runa Gebo to jest runa wymiany, a więc takiej równowagi, a więc być może będzie taka sytuacja w tym, w tym miesiącu u Was, której, w której tej równowagi będzie brakować, albo w której tą równowagę trzeba będzie zaprowadzić. W Gebo wyrównujemy też rachunki. Mamy być z kimś albo w czymś na czysto, także bardzo możliwe, że będą jakieś zwroty długów na Waszą rzecz, bądź też z Waszej strony na rzecz kogoś innego. Przy Gebo mamy do czynienia również z darami losu albo z prezentami. Częściej w odwróconej Gebo dajemy komuś upominki, prezenty, fory, przestrzeń. Także jesteśmy bardzo hojni, jesteśmy bardzo szczodrzy i myślę, że w tym, w lutym Wy będziecie prezentować taką, taką postawę. Możecie liczyć zdecydowanie, bo tak jak powiedziałam, to jest Bardzo pozytywna runa, nawet w odwrocie, na zwrot tego, co komuś daliście. Niemniej jednak niech te akty łaski z waszej strony nie będą podszyte intencją dostania czegoś w zamian. O tym przypomina delikatnie, łagodnie runa Gebo. W odwrocie ta runa, mówiąc o prezentach, może mówić o tym, że dostaniemy jakiś niechciany, niechciany dar, niechciany prezent, nietrafiony prezent. Też tak może być. Sami też z tym prezentem możemy nie trafić, tak? Dobrze. Zobaczymy, co tutaj dalej. W odwróconej, jeszcze Wam powiem, w odwróconej Gebo y, czasem jest tak, że obdarowujemy niewłaściwe osoby. Obdarowujemy niewłaściwy, jakby niewłaściwą przestrzeń. Dajemy jakiemuś przedsięwzięciu, sytuacji za dużo z siebie. Także dobrze by było, żebyście zwrócili na to uwagę. Może być tak, że ktoś nie zasługuje na wasze, na waszą szczodrość. Także oceniajcie to w taki właściwy sposób i oceniajcie ludzi wokół siebie w taki, w taki zdrowy sposób. Może być również tak, że możecie mieć do czynienia w odwróconej gębo, gębo, <laughs> przepraszam, Gebo ze skąpstwem. Ze skąpstwem, z czymś, że z, z sytuacją, gdzie ktoś wcale nie poczuwa się do, do zwrotu czegoś, tak? Do podzielenia się czymś z wami, po prostu na tej, na tej zasadzie. Także no, tak to, tak to po prostu wygląda. Zobaczymy, co ma do powiedzenia tarot na temat lutego. Cesarz, <clears throat> kochankowie, no właśnie, siódemka kielichów. Określenie tego, co z danego układu chcę zyskać, na co liczę. Gebo to są również wszelkie układy, umowy, relacje. Cesarz um, To jest formalizowanie czegoś, a kochankowie to są umowy, umowy, ustalenia, rozmowy, konsultacje. Przy siódemce kielichów możemy się w tym wszystkim pogubić. E, możemy dać za dużo w porównaniu z tym, co uzyskujemy w zamian. Być może tutaj też niektórzy z Was będą podpisywać jakieś umowy albo będą czynić jakieś ustalenia ze zwierzchnikami, z partnerami, z rodzicami również, z kimś, kto jest niejako wyżej w hierarchii zawodowej bądź społecznej nas. I w kochankach chodzi o to, żeby jasno określić własne wymagania, ale też dostrzec, usłyszeć to, co ma do powiedzenia ta druga strona, jakie ta druga strona ma potrzeby i czy jesteśmy je w stanie tak naprawdę mm, spełnić, ponieważ siódemka kielichów to jest karta bardzo wysokich oczekiwań, wręcz nierealnych wymagań. Tutaj też y, mogą się zaznaczyć zwierzchnicy, którzy będą wymagać od Was więcej niż możecie w danym czasie z siebie dać albo w danym zadaniu z siebie dać. Nie obiecujcie też zbyt wiele, bo z realizacją czy też ze spełnieniem tych obietnic może być kłopot. Może Wam zabraknąć czasu, może Wam zabraknąć sił, może Wam zabraknąć też środków. Mm. Okej, myślę, że, że to tyle. Możecie stanąć też przed jakimś dylematem. Dylematem zawodowym, dylematem uczuciowym. Natomiast siódemka kielichów jest ostrzeżeniem, żeby sprawdzić to wszystko, w czym brakuje nam zorientowania, to wszystko, co jest dla nas nowe, a więc słabo rozpoznane, tak? Przy odwróconej gębo, Gebo mamy też do czynienia z, z jakimś ultimatum. A więc to ultimatum możecie wy komuś dawać, ktoś może wam takie przedstawiać. Mm.
Czasem w siódemce kielichów jest tak, że wydaje nam się, że mamy bardzo wiele opcji, a koniec końców yy, dochodzimy do wniosku, że takich konkretnych możliwości i opcji mamy ograniczoną ilość. Także to też bierzcie pod uwagę. Upewnijcie się na pewno w umowach, które podpisujecie, że tam zawarte są klauzule, które są dla Was konieczne, które muszą się w tym w tej umowie znaleźć, czy też w tych ustaleniach ustnych znaleźć, żebyście Wy by czuli się bezpiecznie. Albo komunikaty, które zawarliście w jakichś ustaleniach słownych, żeby zostały w tej umowie zawarte. Tu się trzeba dobrze przy siódemce kielichów zorientować. Główna energia tego miesiąca, giermek buław. Co jest wyzwaniem tego miesiąca? Gwiazda. Co jest ukryte bądź pomijane? Cztery kielichy. Co należy do przyszłości, a być może wpływa na obecny stan? Sześć buław. Wasza głowa, połowa miesiąca, trzy buławy i podsumowanie, koniec lutego. Rycerz mieczy. Jest ryzyko, że w tym miesiącu coś pominiecie, albo właśnie nie wspomnicie o czymś podczas jakiejś ważnej rozmowy bądź konsultacji, ustalania jakichś warunków, powiedzmy, współpracy albo funkcjonowania związku. To pominięcie to jest błąd, giermek buław, który popełniacie notorycznie. Także zwróćcie na to uwagę, w jakich sytuacjach, w jakich układach, w jakich rozmowach cyklicznie coś pomijacie albo odpuszczacie, bo gebo to jest w odwrocie mm, zaburzona równowaga. I to jest nasza dobra wola, szczerość i dobre serce na rzecz kogoś, kto na to nie zasługuje.
O tym mówi ta czwórka kielichów, że coś pomijamy, z czegoś rezygnujemy, coś odpuszczamy. Trzeba zorientować się, czy ta osoba jest tego warta, ten układ, w który wchodzimy, jest tego wart. Bo z końcem miesiąca może być tak, że wy koniec końców z tego rezygnujecie, wypisujecie się, um, odcinacie. Rycerz mieczy. Coś może być poczynione albo y, zainicjowane, bądź też przeprowadzone zbyt pośpiesznie. Nie macie wglądu we y, wszystkie zapisy, nie macie też, y, y, właściwie może i wgląd macie tak naprawdę, niemniej jednak tak was do czegoś gna, pcha, y, że pomijacie bardzo ważne szczegóły. Tu może chodzić o jakiś ważny dla Was nowy początek, nową znajomość, nową drogę zawodową, pasję, której e, poświecacie się bez reszty. Mm, widzicie, macie jakąś ambitną wizję, wizję przyszłości, pięknej przyszłości. Widzicie dla siebie jakieś nowe możliwości, widzicie szerszy obrazek, ale pomijacie szczegóły. I na te szczegóły zwróćcie uwagę, szczególnie jeżeli macie do tego tendencję, bo giermek buław popełnia błędy i się na nich nie uczy. Wyzwaniem w tym miesiącu może być też wasze grono znajomych. Ktoś może się z tego grona wypisać, wycofać, mm, zniknąć. Ten rycerz mieczy. To może być tak, że wy rezygnujecie z jakiejś grupy, z udziału w jakimś, w jakimś przedsięwzięciu, z udziału w jakimś projekcie, który według waszej oceny jest dla was niewygodny, bądź też niebezpieczny, albo też nie zgadza się z waszą wizją. Tu w, w gwieździe wizja przyszłości albo wizja, mm, albo jakiś projekt, jakieś przedsięwzięcie jest niekompatybilne. I możecie dojść do wniosku, że weszliście to, w to za szybko, bez należytego rozpoznania, albo e, gdzieś ta wizja się roz, rozmywa, trzeba to ponownie, trójka buław, dogadać, zweryfikować, skonsultować i zaplanować.
I wtedy można dopiero przejść do działania. Ten rycerz mieczy jest, e, i jest tego zapowiedzią. Jeżeli ocenicie, że jednak wejście w coś, wasza inicjatywa, wasza decyzja była przedwczesna, możecie się z tego wycofywać w tym miesiącu. Rysują się tutaj też podróże. Podróże, które być może nie zrealizowały się wcześniej, albo zostały zaniechane, wstrzymane, bądź też były w jakiś sposób poruszane, na przykład w rozmowie, mieliście jakieś propozycje wcześniej, propozycje podróży, wyjazdu, odwiedzin, bądź też propozycje jakichś współprac, albo też propozycje uczuciowe. Być może one zostały wcześniej wręcz przegapione, albo wstrzymane, zaniechane. To y, będzie teraz ponownie sprawdzane, czy jest to bardziej właściwy moment i czy jest to nadal e, mm, korzystne dla, e, dla wszystkich stron. I jest tutaj jakaś reorganizacja, szybkie działanie, mm, dostosowanie do obecnej sytuacji i, e, i realizacja danej podróży, danej współpracy, czy też danej, danej relacji. Wyzwaniem u, w związkach może być to, że są to nowe związki, świeże związki, karta gwiazdy, sytuacja mało rozpoznana, ale do której serce pcha, do której zachęcają być może e, okoliczności. W gwieździe mamy do czynienia z sytuacjami out of the blue. Po prostu coś się wydarza, zupełnie się tego nie spodziewamy. To jest karta Urana, niespodzianek i em, jesteśmy zmuszeni, tak, zmuszeni, bo gwiazda jest tutaj wyzwaniem, do szybkiej reakcji, do szybkiego znalezienia się w danej sytuacji, do szybkich deklaracji. I widzę, że Wy to robicie. Wy to robicie, mm, jesteście pełni zapału, jesteście pełni ciekawości, jesteście pełni też zaufania.
Choć u niektórych z Was z tym zaufaniem może być różnie, bo jednak ta gwiazda jest, ta gwiazda jest w wyzwaniu, ale to może być bardziej temat taki indywidualny, jednostkowy, że po prostu tego zaufania trzeba się nauczyć. Zaufania wobec nowych sytuacji, wobec nowych ludzi, wobec też nowinek technologicznych, bo to też u niektórych z Was w ten sposób może się um, objawić. Rycerz mieczy ma świeżą głowę, wolną głowę, jest intelektualistą, jest kimś, kto z nowinkami, z nowościami, z nowymi sytuacjami jest za pan brat i to może być taki, taki miesiąc, gdzie będziecie wyrzuceni z jakiejś rutyny, rutyny, zaproszeni do, do czegoś nowego i tylko od waszego zorientowania, też zorientowania, czy też skierowania na zewnątrz, a nie siedzenia w tej czwórce kielichów, czyli w takim zamknięciu, e, zależy, czy dana e, historia się zrealizuje, e, czy też nie. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Pa, pa.